Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Pogadane i tyle. Bohaterami głównymi dzisiejszego odcinka, gdzie naszych trzech muszkieterów, miłościwie nam tutaj robiących coraz większy bałagan, czyli mówimy tutaj o panu Morawieckim, o panu Gowinie i panu Niedzielskim. Premier, wicepremier i minister zdrowia. Ale zanim porozmawiamy sobie o ich nowych osiągnięciach i pomysłach, to trzeba by nakreślić taki szerszy kontekst całej sprawy. Słuchajcie, każdego dnia sobie wchodząc w internet, otwierając strony, widzę pierwsze informacje, o czym już mówiłem, newsy. Nowy rekord zakażonych. Nowy rekord zgonów. No słuchajcie, albo ilość zakażonych ciągle rośnie. No nie, nie rośnie właśnie. Na tym cały myk polega, że nie rośnie, tylko spadło i pokazuje nam to, że intensywność całej pandemii, rozchodzenia się tej zarazy po prostu spadła. Mieliśmy po 27 tysięcy zakażonych, teraz jest 15, spadło chyba nawet jeszcze kilka dni temu do 8, czy jeszcze mniej nawet. Wszystko zależy od tego, ile zrobimy testów też. Więc można sobie tym manipulować. Dopiero co były doniesienia, a to na Śląsku więcej, no ale przecież mieli właśnie całe województwa konkretne sprawdzać, więc w tym kontekście chciałbym zauważyć, że cała ta polityka strachu, ta wizja śmierci ziejąca z telewizorów, radia i w internecie wcale nie ustaje i przeczy faktom po prostu cała ta narracja. No i co się dzieje? No tutaj Karp by się uśmiał, bo na święta miłościwie nam panujący wymyślili, że Boże Narodzenie możemy spędzać, dobrze, że w ogóle możemy, tylko w 5 osób, jeżeli to nie są domownicy, którzy ze sobą mieszkają. <laughs> Dlaczego nie 6 albo 4? Jak oni to liczą? Według jakich kryteriów?
Dobrze, że jeszcze nie zastosowali się do nowych wytycznych Światowej Organizacji Zdrowia, która proponuje, żeby również w domach nosić maseczki, te niemedyczne. No to też genialny pomysł. <laughs> Super. I to jest pierwsza sprawa, święta. Dlaczego tylko 5 osób? Może aż tyle? Dobrze, że karpia nie zakazali. Także na pasterkę będziemy mogli iść. <laughs> Jak oni będą to sprawdzać w ogóle, nie? To też jest, czy to jakiś niemiły nam sąsiad będzie dzwonił, że widział szóstą osobę, która tam wchodziła do mieszkania. I będzie dzwonił, policja będzie nas tutaj męczyć mandatami pod choinkę. No, to jest pierwszy geniusz, jaki wprowadzają. Drugim geniuszem jest już zapowiadany przez pana Gowina pomysł utrudnienia nam przemieszczania się. Czyli wprowadzenie, nie wiem jak to nazwać, stref zamkniętych po województwach, po powiatach, po miastach. Czyli utrudnią nam przemieszczanie się po świętach najprawdopodobniej. Z tego, co pan wicepremier raczył zdradzić, że już taki pomysł jest. No nie wiem, w czym to pomoże. Ilość zakażeń spada. Będziemy zamknięci na Sylwestra, czyli przy wigilijnym stole już możemy usiąść, ale na imprezę sylwestrową to nie. Już nie możemy, bo to zagraża życiu i zdrowiu innym. Podejrzewam, że więcej byłoby ofiar petard niż panującej rzekomo zarazy. Czyli to jest druga rzecz. Trzecia rzecz to jest po prostu powtórka z rozrywki z marca, kwietnia i maja. No po prostu tak samo w cudzysłowiu i to dużym genialne pomysły na obostrzenia. I tutaj rządzi absurd po prostu. <laughs> Rządzi absurd, bo otworzyli galerię, ale sklepy meblowe to już nie. Nie mogą być. Jednoosobowe działalności gospodarcze też nie mogą. Pani kasjerka, nie wiem dlaczego w sklepie wielkopowierzchniowym jest bardziej bezpieczna niż na przykład pani kasjerka w meblowym.
No i tutaj <laughs> można to traktować jako suchar polityczny. Pan Gowin zdradził jeszcze jedną rzecz. Że jak chcieli zamknąć stoki narciarskie i wyciągi, to zadzwonił do niego największy fan narciarstwa, oprócz nie, to nie trener od pana Szumowskiego, nie. Nasz szanowny pan prezydent Andrzej Duda zadzwonił do wiceministra Gowina i poprosił, żeby jednak tych stoków nie zamykać. No dajmy ludziom pojeździć na tych nartach. No i super, nie mam nic przeciwko, bardzo dobrze. Tylko, że gdzie ci ludzie mają spać? Gdzie ci ludzie mają jeść, którzy przyjadą <laughs> na te stoki narciarskie? No nie wiem, namioty mają sobie zimą rozłożyć, jak alpiniści gdzieś tam. No, hotele pozamykane, restauracje pozamykane. No, co oni mają zrobić? Kolejna bzdura po prostu. Stoki narciarskie tak, ale no nieprzemyślane. Kolejna bzdura, która się z tym wiąże, no to słuchajcie, przecież ferie teraz mają być w jednym terminie dla wszystkich. No jaki skutek tego będzie? No taki, że nagle ludzie w jednym miejscu się zgromadzą, bo jakby idea ferii w różnych odstępach, w różnych terminach, w różnych województwach była taka, żeby właśnie na przykład nie zwaliło się całe grono turystów na ferie do Zakopanego, dajmy na to, bo raz, że nie będzie miejsc w hotelach, dwa, że będą przepełnione stoki, no, masa różnych rzeczy, po prostu za dużo ludzi w tym samym terminie w miejscowościach słynących z turystyki. No i oczywiście, patrząc pod kątem rzekomej zarazy, no to przecież powinno nam zależeć na tym, żeby nie gromadzić dużej ilości ludzi w jednym miejscu, więc robią nam ferie w tym samym terminie, ale grzecznie proszą, żeby no jednak nie jechać nigdzie. Musimy być solidarni, nie możemy nigdzie jechać, żeby jednak spędzić ferie w domu bezpiecznie. No same genialne pomysły. Kolejny raz. To już 9. miesiąc genialnych wytworów myślowych ludzi, którzy są odpowiedzialni za nasz kraj i za nasze bezpieczeństwo między innymi także. Tutaj wiąże się z tym jeszcze jedna sprawa, właśnie być może obostrzeń, które mają być, jeżeli chodzi o poruszanie się. Może to wszystko jest taki genialny twór, zlepek uzupełniających się pomysłów, czyli stoki narciarskie otwieramy, hoteli, restauracji nie, no bo po co ktoś będzie tam jechał, tylko miejscowi sobie pojeżdżą bezpiecznie. Druga sprawa, robimy ferie wspólne dla wszystkich, ale to niedobrze, żeby wszyscy się zjeżdżali, więc prosimy, żeby zostali w domach, a jeszcze dodatkowo zabezpieczają to potencjalnym zakazem poruszania się na przykład. No, mi zaczyna brakować słów generalnie na te wszystkie pomysły. Zakażeń jest coraz mniej, coraz większa ilość społeczeństwa nabywa odporność grupową. A co leży i o czym się nie mówi? Leży ochrona zdrowia. Po prostu leży i kwiczy i nic się nie zrobiło w tym temacie. Mówiłem we wcześniejszych vlogach o szpitalach polowych, szpitalu narodowym na przykład, to koronny jest przykład głupoty. Kosztuje nas on chyba, słyszałem, ktoś to policzył, jakieś 20 milionów tygodniowo. Ja to tak z palca liczyłem potencjalnie. Ktoś to policzył 20 milionów złotych tygodniowo za pusty szpital. A służba zdrowia, która powinna się zająć innymi chorobami też, no bo po to jest, nie ma takiej możliwości, dlatego że te wszystkie przepisy, obostrzenia, które nawymyślali panowie w garniturach zasiadający w ławach sejmowych i myślących, że robią coś mądrego, takie przepisy im dała, że nie są w stanie normalnie funkcjonować i obsługiwać pacjentów. Poodwoływane różnego rodzaju zabiegi, operacje. Cała grupa onkologicznych pacjentów ma po prostu odłożoną w czasie śmierć, bo nie diagnozujemy odpowiednio wcześniej, bo nie mają opieki.
Więc zastanawiam się, kiedy to się skończy. Mówią tylko o łóżkach, o respiratorach, o szczepionce. I budują nowe miejsca, nowe puste łóżka wstawiają do szpitali polowych. No, i wydają pieniądze na nic. Nic nikt nie mówi z rządzących o największym chyba problemie z personelem po prostu szpitalnym. Z tym też nic nie zrobiono. Przekładają tylko z jednego do drugiego szpitala, ze zwykłego do polowego. No przecież w tym zwykłym i tak jest zapchane, i tak nie ma kim i nie ma czym. I jak trzeba, to się tam jakiś test zrobi, zamknie cały oddział albo w ogóle najlepiej cały szpital, bo zaraza. A chyba dwudziestu kilku pacjentów leży na narodowej umieralni. Tam łącznie chyba ma być docelowo 800 miejsc, 300 na pewno już mają. No, po prostu przegrzewają się zwoje mózgowe, jak wziąć to sobie wszystko i starać jakkolwiek zrozumieć, żeby nadać temu jakikolwiek sens, znaleźć jakąś logikę w tych wszystkich działaniach. Także nie wiem, może ktoś nam to kiedyś jakoś sensownie wyjaśni, może dojdzie w końcu do jakiejś merytorycznej debaty naukowców, którzy usiądą z lekarzami i naprawdę jakoś sensownie podejdą do tematu i zaczniemy w końcu rozwiązywać problem, a nie robić propagandę. Dobrze, moi kochani, to wszystko na dzisiaj. Pamiętajcie, najważniejsze, co? Wyłączcie telewizor, poczytajcie książkę, idźcie na spacer, spędźcie czas z rodziną i oglądajcie mojego vloga. Dzięki, na razie.